Witam Państwa, witam naszych czytelników, naszych telewidzów. Dzisiaj gościem naszym jest pan komendant Ryszard Gan, osiemnasty komendant z kolei policji w Szczecinie.
Myślę, że to nie jest najistotniejsze, który, natomiast póki co jestem pełniącym obowiązki komendanta wojewódzkiego Policji w Szczecinie właśnie, czyli w garnizonie pięknym zachodniopomorskim.
Panie komendancie, nie wiem, to tak humorystycznie może zacznę. Podobno pana wszyscy poprzednicy pochodzili z jednej miejscowości.
<laughs>
Czy to jest dowcip, plotka, czy coś jest na rzecz?
To, to plotka, to plotka, bo pochodzili z wielu różnych miejsc w Polsce. Mieliśmy komendantów wojewódzkich z innych regionów kraju także.
Jest pan ze Szczecina?
Nie jestem mieszkańcem Szczecina, jestem mieszkańcem Nowogardu. Dojeżdżam o zaledwie trzydzieści dwa lata do służby tutaj w Szczecinie, bo całe życie zawodowe związane moje jest, było, jest ze Szczecinem.
Panie komendancie, przepraszam, że zacznę może od niezbyt pozytywnej strony tematu. Policja chyba nie ma najlepszej pasy w ostatnich latach, także w ostatnich miesiącach <clears throat> szarpanina z rolnikami na granicy wschodniej, wcześniej wycieczka do Pałacu Prezydenckiego. Czy policja zamierza zmienić swój wizerunek?
Ja myślę, że ocena policji należy do mieszkańców, do turystów naszego regionu, bo tych mamy również bardzo dużo. Ja skupiam się na naszym garnizonie zachodniopomorskim i tym, jak realizowane są zadania na terenie tego garnizonu, za który ponoszę pełną odpowiedzialność w tej chwili. E, oczywistym jest, że naszym wyzwaniem, celem, zadaniem jest służba drugiemu człowiekowi. To, to, to jest cel numer, numer jeden, tak abyśmy chronili tych, którzy w danym momencie znaleźli się w trudnej sytuacji, w sytuacji dla nich katastrofalnej, aby mogli liczyć na wyciągniętą pomocną dłoń. Z drugiej strony, abyśmy byli skuteczni wobec tych, którzy zagrażają innym, innym, innym ludziom, innym mieszkańcom, czy też turystom. Wracam do tego słowa turystom, dlatego że jesteśmy specyficznym regionem o ogromnym, długim pasie nadmorskim, sześć powiatów nadmorskich, dlatego też, też o tym wspominałem.
Panie komendancie, niemal codziennie <clears throat> informujemy naszych czytelników o tym, że lekkomyślni starsi ludzie Emeryci zazwyczaj wyrzucają setki tysięcy złotych przez okno.
To prawda i chciałbym bardzo podziękować za poruszenie tego tematu, bo temat jest niezwykle ważny, mimo licznych apeli, licznych akcji prewencyjnych, informacyjnych. Zachęcamy ludzi do tego, aby naprawdę kierowali się zdrowym rozsądkiem, a nie chwilą. Przestępcy wykorzystują najróżniejsze legendy, są w stanie starszym osobom wmówić niemalże wszystko. Skrzętnie wcześniej się do tego przygotowują, znając imiona często naszych najbliższych. Pamiętajmy o tym, policja nigdy nie żąda gotówki, a już na pewno wyrzucania gotówki przez okno, przez balkon, przekazywania gotówki komukolwiek, kto się zjawia najczęściej w kominiarce w naszych drzwiach. Zadzwońmy do najbliższej osoby. Zadzwońmy po rozłączeniu tego połączenia na numer alarmowy sto dwanaście. Zapytajmy w banku, jeżeli jesteśmy nakłaniani do wypłaty oszczędności całego życia. Naprawdę bądźmy ostrożni, bądźmy czujni. Nigdy policja nie żąda gotówki w przekazaniach, gotówki w jakiejkolwiek formie.
A co z przestępcami? Czy udaje się ich ująć?
Tak, są zatrzymania takich osób, natomiast skala tego zjawiska jest na tyle duża, że w miejsce tych, których zatrzymujemy, pojawiają się następni. Są to grupy dobrze zorganizowane, bazujące na dobrym sercu starszego człowieka, bo starsze pokolenie przyzwyczajone jest do tego, że chce być dobrym, uczynnym i zawsze można liczyć na wsparcie tego starszego pokolenia. Na tych, na tych relacjach, na tych uczuciach bazują przestępcy, wykorzystując je bezlitośnie.
Kolejna plaga, wcale nie nowa, <clears throat> ale nasilająca się, chodzi o narkotyki. Czy wie pan, gdzie można kupić narkotyki w Szczecinie?
Myślę, że kolejny temat, który, który w dziesiątkę pan redaktor trafił, to problem narkotyków. Jest ogromna ich ilość, świadczy o tym ilość, jaką, mówiąc kolokwialnie, w naszym języku zdejmujemy z rynku. Tylko nasz garnizon, a na terenie tego garnizonu funkcjonują również inne służby, chociażby Centralne Biuro Śledcze Policji. To są setki kilogramów zdejmowane każdego roku różnorodnych narkotyków. Ten problem jest bardzo szeroki. Myślę, że musimy postawić również na edukację, tak abyśmy młodzież od najmłodszych lat edukowali, abyśmy uczulali, abyśmy ostrzegali. Rola rodziców, rola pedagogów, rola szkół, rola również nasz, nas, nasza policjantów i licznych programów profilaktycznych, bo w tym obszarze naj, najlepsza i najskuteczniejsza będzie prewencja, zapobieganie.
Panie komendancie, nasila się też przestępczość w sieci. Jak z pana perspektywy wygląda ta sprawa?
Z naszej strony, ze strony policji, nie tylko garnizonu zachodniopomorskiego, odpowiedzią jest budowa nowych struktur, czyli Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości, łącznie z budową nowej siedziby, bo akurat tutaj w Szczecinie właśnie jesteśmy na etapie dużej realizacji inwestycji budowy siedziby dla, te, dla tego podmiotu. Oczywistym jest, że w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej dobie rozwoju, cyfryzacji, ten szczególny rodzaj przestępczości, wymagający też szczególnych kompetencji, aby ją zwalczać, będzie się rozwijał. My na to reagujemy, wzmacniając struktury. Tutaj Komenda Główna przekazuje kolejne etaty, kolejne możliwości znalezienia też ciekawej, atrakcyjnej pracy dla, czy służby dla specjalistów w branży I T, których również serdecznie do nas zapraszam.
Olbrzymia ilość uchodźców, także migrantów pojawiła się w, na, w naszym mieście, w województwie. Czy przestępczość w tej grupie dosyć dużej istnieje także? Państwo odnotowują wzrost przestępczości w ogóle przez to?
Myślę, że tutaj jest to proporcjonalne do ilości osób, które do nas przybyły i rzeczywiście odnotowujemy zdarzenia przestępcze z udziałem szczególnie przybyszów ze wschodu. Mam na myśli tutaj szereg państw, nie, nie tylko najliczniejszej grupy, która przyjechała do nas z Ukrainy. W zdecydowanej, miażdżącej większości to są osoby, które szukały schronienia przed bestialstwem wojny, natomiast też zdarzają się wśród tej grupy osoby nieuczciwe, ale inne narodowości również. Są to różnorodne przestępstwa, od bójek począwszy poprzez częstokroć jazdę po użyciu alkoholu bądź podobnie działających środków, ale też przestępstwa przeciwko zdrowiu. Notujemy takie przypadki.
Panie komendancie, tak a propos nietrzeźwych kierowców, także zmiany przepisów dotyczących pieszych. Uzyskałem informację, że przepis ten nie ma skutków w postaci mniejszej liczby wypadków. Podobno wręcz przeciwnie, jest więcej zdarzeń na pasach na przykład.
Myślę, że tutaj trzeba spojrzeć na dane, którymi dysponujemy z perspektywy przynajmniej kilku lat. Ostatnie trzy lata w naszym garnizonie to liczba ofiar poniżej stu. Oczywiście każda liczba w tym przypadku będzie zbyt dużą. To jest każda, każda osoba, która traci życie na polskich drogach, niezależnie w jakich okolicznościach, to ogromna tragedia dla osób najbliższych. Jeszcze wiele pracy przed nami tutaj na bezpieczeństwo w ruchu drogowym, szeroko rozumianym. Oczywiście składa się bardzo wiele, bardzo wiele innych działań również, chociażby infrastruktura, ale również praca policjantów. Myślę, że też ciągle musimy wracać do edukacji. Ja jednak stawiam bardzo mocno na edukację, zwłaszcza edukację młodzieży. Jako kierowcy obserwujemy i najczęściej jest tak, że kierowcy narzekają na pieszych, piesi narzekają na kierowców, a suma jest taka, że wszyscy jesteśmy użytkownikami dróg i wszyscy powinniśmy zachowywać zdrowy rozsądek, zwłaszcza w obszarze, w obszarze, w obrębie przejść dla pieszych, pieszych, zwłaszcza w sytuacjach niekorzystnych warunków atmosferycznych, jakie od już kilku, kilku przynajmniej tygodni mamy. Także ta liczba osób, które giną na polskich drogach, jest zdecydowanie zbyt wysoką. Szereg działań przed nami, ale ja cały czas akcentuję tą edukację. To prawda, że pieszy ma pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, natomiast nie zwalnia go to z, absolutnie z ostrożności, z myślenia i z takiego ograniczonego zaufania do tego, jak zachowa się kierujący zbliżający się do tego przejścia dla pieszych.
Panie komendancie, jakie potrzeby ma w tej chwili Komenda Wojewódzka Policji i w ogóle Policja w województwie?
Myślę, że zaakcentować chciałbym przede wszystkim potrzeby kadrowe. Nie jest tajemnicą, że garnizon zachodniopomorski, nie tylko zachodniopomorski, ale nasz cierpi na sporą liczbę wakatów. W tej chwili jesteśmy w stanie przyjąć prawie czterystu dziewięćdziesięciu policjantów. Bardzo nierównomiernie rozłożone są wakaty na terenie naszego województwa. A największe potrzeby to ściana zachodnia, czyli granica zachodnia naszego państwa, ale samo miasto Szczecin również. Dlatego każdego z Państwa, kto chciałby związać swoje życie zawodowe z fajną, ciekawą, atrakcyjną, dającą mnóstwo satysfakcji, właśnie z tego, że można pomóc drugiemu człowiekowi pracą, serdecznie zachęcam, można składać dokumenty w każdej jednostce policji, tutaj w Komendzie Wojewódzkiej Policji, można spojrzeć na stronie internetową, na stronę internetową, tam znajdziemy wszystkie niezbędne informacje. Serdecznie zapraszam wszystkich Państwa, którzy chcą e, związać się z ciekawą służbą i różnorodną służbą, bo policja to nie tylko mundur, to nie tylko praca prewencyjna, praca ruchu drogowego, ale to również przewodnicy psów służbowych, to służby kryminalne, służby dochodzeniowo-śledcze, służby antykontrterrorystyczne czy, czy wreszcie laboratorium kryminalistyczne. Każdy znajdzie na pewno ciekawą branżę dla siebie.
Panie komendancie, jeszcze wrócę do wizerunku policji i takiego ogólnego obrazu policjanta. Czeska policja na drzwiach ma taki napis: chronić i pomagać. Pan mówił, że policja ma taką misję. Może ta edukacja powinna także w tym kierunku pójść, by
Z całą pewnością robimy, robimy to i staramy się wśród najmłodszych policjantów zwłaszcza formować takie postawy, które będą przyjazne dla drugiego człowieka. To, to jest podstawa. Mamy, mamy w swoich zadaniach obszar chociażby funkcjonowania i pomocy osobom objętą, objętym przemocą w rodzinie, przemocą w przysłowiowych czterech ścianach, tam gdzie częstokroć nikt nie widzi tej przemocy. Tam trzeba mieć szczególne kompetencje, aby w tej sytuacji nieść pomoc osobom tym na, najbardziej zagrożonym, bo najczęściej pokrzywdzone są dzieci, kobiety, oczywiście mężczyźni również zdarzają się takie przypadki, jednak najczęściej cierpią dzieci i kobiety.
Dziękuję, że przyjął Pan nasze zaproszenie. Dziękuję Panu.
Bardzo dziękuję, dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję.